Dzień dobry, Krecik was w pierwszym odcinku kolejnej serii na kanale. Ta kolejna seria, tutaj już jakieś piksele, o nie, gorsze niż Minecraft, o nie, o nie, o nie. Ale nie bójcie się, to nie jest Minecraft, jest to OpenTTD, Open Transport Tycoon Deluxe, w której tworzymy swoje własne przedsiębiorstwo transportowe. Tak. W końcu jakaś merytoryczna gra, a nie stawianie klocków czy skakanie jakimś klockowatą postacią. Właśnie. O, dobra. I jeszcze jedno, włączymy sobie jeszcze dźwięk, ale to za chwilę. A co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Jest to wersja zastępcza, znaczy jest seria zastępcza z Minecraft Budowa Miasta. Tak, ta seria zostaje zlikwidowana całkowicie, z tego powodu, że wlazłem nie na tej wersji co trzeba i jeszcze nie na tej paczce modów co trzeba, znaczy w sumie w ogóle na żadnej paczce modów nie wlazłem. No i mi wywaliło bardzo dużo rzeczy, tak naprawdę został mi tylko fragment dróg tam, bo się tam czanki nie dogenerowały. Jeden budynek całkowicie wywaliło, no ogólnie zostały chyba tylko kwiatki, tak, <laughs> tylko kwiatki zostały, więc naprawdę bieda na całego, więc no nie chcę jeszcze tego odbudowywać, więc to będzie mój projekt prywatny, co najwyżej kiedyś tam zrobię jakiś materiał z tego, a teraz gramy w OpenTTD. Oczywiście włączamy dźwięk, tak. Jakby co, to gra jest chyba z 98 roku, no oczywiście z 1998, znaczy oryginał jest z 1995, on był trochę update'owany chyba właśnie do 98, a teraz to jest wersja open source. Jak widać obecnie gram na pauzie, a ja chcę poszukać sobie jakiegoś fajnego miejsca, w którym będę mógł transport robić. O, nazwy jak widać są angielskie, a to z tego powodu, że zapomniałem przełączyć na polskie. Ohohohoho, bogato okolica, patrzcie tutaj, jedna, druga, trzecia kopalnia węglowa, a tu elektrownia węglowa, no to będziemy tutaj zarabiać hajsę i tak dalej. Jak to mówi kolega hajsę, no. Z klasy. Zresztą pozdrawiam go, pewnie mi da łapkę w dół. A no tak, pauza. Znaczy można to zmienić w ustawieniach, ale mi się nie chce jeszcze tego przestawiać. A niechby sobie mi daje te łapki w dół, a niech sobie robi co chce. Jest wolność słowa. Teoretyczna, ale jest. W praktyce jest różnie. Dobra, nieważne. Tutaj żadnej polityki nie będzie, nie będę komentował PO i PiSu i nieważne. Ja już w ogóle żałuję, że ja tam ten filmik nagrałem, ja już mam tego dosyć. Ja już mam w ogóle dosyć polityki, to już po prostu jest dramat. No. Ale co to za jakieś zwiechy? Dobra, nieważne. Koniec polityki, koniec mówienia co, jak, gdzie i po co. Nie, ja już mam tego dosyć. Tak.
Więc sobie tutaj buduję, co ja teraz robię w ogóle. Postawiłem teraz przystanki. Dobra, niech się gra zapisze. <laughs> O ja, 100 tysięcy złotych wydałem. Dobra, teraz postawiłem kilka przystanków, które obsługują ciężarówki. To jest zajezdnia, w którym możemy kupować sobie pojazdy. To są przedsiębiorstwa, tu mamy miasto, możemy nawet je rozbudować. Możemy je rozbudować, możemy wspierać jego rozwój, takie różne rzeczy będę wam tłumaczył mniej więcej po drodze, ale to nie jest tutorial. Jest polska wiki do tego. Oficjalna do tego, nie nieoficjalna, tylko oficjalna. Leopard. W ogóle właśnie to jest coś takiego, że te samochody, autobusy się ciągle zmieniają. To jest właśnie taka, znaczy zależy też to od wersji oraz roku, bo obecnie sobie ustawiłem na 2000, a tak, a chciałem na 2100, bo wtedy już się żaden samochód nie zmienia, w ogóle wszystko fajnie, ale wolę to mieć. To jest ten chyba starszy, który rok to jest? Gdzie to jest rok pokazany? Cholera, nie ma tu pokazanego roku. Ten droższy, ten ma... Nie, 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 nie. Sprzedaj się. No, sprzedaj to. Tak, to jest fajne, że można od razu sprzedawać. A dobra, klikniemy, niech się wszystko sprzeda. Tak, Fostera, nie chcę Leopolda, czy tam czego Leoparda. Raz, nie! Brawo ja nie chcę autobusów, ja chcę na węgiel. Ten jest mocniejszy, to raz. I teraz polecenia robimy. To jest przedsiębiorstwo produkujące węgiel. Od razu mówię, w sensie nie ma żadnych rzut, że one się tam po jakimś czasie kończą, są po prostu przedsiębiorstwa. Jeszcze coś dałem taką opcję, że możemy budować swoje własne miasta i przedsiębiorstwa, ale to jak już będziemy mieli miliony, miliony, a nawet i miliardy. W ogóle ta muzyczka jest nawet dosyć ciekawa. Mi się tam podoba. Ja w ogóle mam sentyment do tych, znaczy ta sentyment, ja nawet nie żyłem w latach 70., nawet nie żyłem w latach 90. Znaczy w sumie teoretycznie to z punktu historycznego to żyłem. Urodziłem się w latach 90., ale pod tym względem, że chodzi, wiecie, że to się zaczęło ponoć od Jezusa. Ale Jezus, są dowody, że on urodził się parę lat później, czyli tak naprawdę obecnie jest tam rok 2005 albo 7, tam coś w ten deseń. A ci, którzy urodzili się w 2003, urodzili się pod koniec lat 80, znaczy 90, a z tymi latami 80. Dobra, nieważne. Dobra, więc tu mamy to na węgiel. Ach, zapisywanie gry. Dałem największy możliwy rozmiar mapy, a to z tego względu, żeby było fajnie. Dodatkowo to jest coś takiego jak mody. Tak, można sobie ściągać, ja pobrałem polskie tramwaje. Tak. Pewnie są też i trolejbusy, ale... Dobra, 4 odpalam, wszystko. Oho, ho, ho, ho.
Dobra, ja chcę zobaczyć. O, widzicie, budowa linii tramwajowej. I tutaj jest po polsku, właśnie dlatego, a nie, bo to... A, bo zapomniałem, bo przecież twórcy to zrobili oficjalnie i to jest po prostu jako mod dodany. A my jeszcze, a ja sobie dałem polskie tramwaje. Bo ja ogólnie, no wiadomo, czemu miało być angielskie, skoro można polskie. Jeszcze można zrobić budynki, drzewa i różne inne rzeczy. Patrz, jaka tutaj kolejka. W ogóle tutaj jest taki troszeczkę skopane AI. Czy jak się tam mówi? Chyba AI. No i ogólnie tutaj to tak działa tak. Są drogi jednojezdniowe, znaczy jednokierunkowe, no. Tutaj możemy, nie linia tramwajowa, tylko zwykła droga. Tutaj jest. Widzicie, wyłącz, wyłącz drogi jednokierunkowe. No i możemy sobie robić jakieś właśnie takie drogi jednokierunkowe. Jednak i tak to tak naprawdę nie daje prawie niczego, bo samochody i tak jeżdżą prawą stroną, no chyba że damy lewą stronę ruchu, ale wtedy nie będą jeździć po prawej. Chyba że będzie przed nim jechać jakiś rzęk, który będzie bardzo wolno jechał, a te samochody akurat są szybkie, no to wtedy po prostu go wyprzedzą. Takie rzeczy są. No, więc takie tutaj rzeczy. Patrzcie, mamy 400 tysięcy złotych prawie. Chcielibyście mieć tyle? No każdy by miał. W ogóle właśnie, co byście kupili za 400 tysięcy złotych? Takie pytanie do was. Piszcie w komentarzach. Ja trochę poddyskutuję z wami, kurde, co ja, jakiś taki, no chcę mieć jakiś kontakt z wami, widzami, a nie tylko nagraj Team Fortress. No ja nie chcę tylko nagrywać różnych gier, które mi poślecie. Chcę mieć z wami jakiś kontakt, na przykład właśnie, co byście chcieli, ten. Ogólnie, żeby była między nami jakiś dialog, rozmowa. O proszę, 2000 zł zarobione, kurczę, pieniądze jak na złomowisku. Właśnie, kto ogląda złomowisko? Polecam, mój tato bardzo to lubi, ja też to polubiłem. Dobra, tutaj lecimy, oho, ho. O, i budujemy, kurde, budujemy. Dobra, tutaj dwa przystanki. Lepiej po dwa, bo jak się to rozbuduje, bo te przedsiębiorstwa mogą się rozbudować. I wtedy może być już tak troszeczkę inaczej. Mi się wydaje, że ta muzyka jest trochę cicha, ale w rzeczywistości pewnie jest nawet trochę przygłuszająca. Nie, dobra, sprawdzałem dźwięk. Czy mnie nie będzie przygłuszać i nie powinno. No taka miasto nie rośnie w ogóle, co? No, marne? Jak to ma? Przecież wam węgiel zwozimy do elektrowni w ogóle. Nie, to tak, to jest Edinburgh. A to jest Flint Wood Falls. Tak, angielskie nazwy, kurde. Jak teraz będę przesadzał z mówieniem słowa kurde. Ja taki jeden pewien youtuber, ale nie będę o nim mówił. Nie, nie będę. Tylko ja się boję, jak będzie z tą wymianą pojazdów, więc najlepiej to bym od razu 100 lat do przodu. W sumie jest coś takiego jak cheat, tak, to są. Ale nie chcę cheatować, ten sobie taki poziom trudności, to będzie.
W ogóle to jest możliwość również łączenia różnych tych różnych, ale ja nie zamierzam. Co ja zrobiłem? Te do sprzedania. <laughs> Tak, ja to jestem, ja już tak dawno nie grałem w tą grę, że masakra. Tutaj jak kopiujemy, to wraz z tym się również kopiują różne te polecenia. Takie coś. Akurat tego numeru nie lubię, ale takich parę ciekawszych kawałków. Platforma wiertnicza, blisko, Starting Head. Starting Head. Tutaj są te paski z informacjami, autozapis. W ogóle właśnie muszę ten autozapis wyłączyć, bo to jednak daje problemy. Oj, w ogóle jedyna gra, która działa w 60 FPS-ach, tak, tylko że jakoś pewnie marna, bo tutaj tyle tych pikseli jest, że masakra. Naprawdę, no niby takie coś, ale naprawdę pikseli to jest wysokoszczegółowa gra. Dobra, to wozi z której kopalni, ja się pytam. Fringwood Way czy Wingwood Falls? Jaki to jest? Nie to, a zysk mnie nie obchodzi, ja chcę polecenia. Falls, no to teraz Bay. O, ten kawałek akurat lubię. Kurczę, kiedy będę robił live, jak będę jeździł na przykład w Euro Truck Simulator, o, na multiplayerze tak sobie pojeździ, no to wtedy puszczę tą muzyczkę i będzie fajnie, no, żadnego tam, <laughs> no, to będę słuchał, fajnie się będzie słuchało, tylko że wtedy będzie trochę głośniej. Ale wtedy ja chyba będę musiał krzyczeć, o nie. Tak, kolejne przystaneczki, a co, kurczę, takie konwoje, w ogóle właśnie, czy tutaj mogą być? Tak, mogą być korki, jest tutaj wersja mobilna do tej gry, na wersji mobilnej miałem takie korki, że musiałem właśnie zmienić na rondo parę miejsc. Ja korzystam, jeśli chodzi o ronda, to jest przydatne, bardzo przydatne, jeśli chodzi o ronda. I to jest chyba jedyne z niewielu zastosowań ale tego. A, dobra, jeszcze jedno jest takie, że jak będą wyprzedzać, to właśnie, bo czasami z drugiej strony może też nas jechać jakiś samochód i wtedy jest kraksa. A wtedy nie dość, że tracimy samochód, to jeszcze nam ludzie giną, tracimy ładunek, to chyba, że go wtedy nie będzie, bo czasami może nie mieć ładunku na przystankach, bo czasami może po prostu kopalnia nie wyrabiać. Albo fabryka, bo fabryka robi różne towary, są różne towary. No dobra, więc to jest to nasze Peddingbury. Jak się w ogóle nasza firma nazywa? Właśnie, w ogóle tak, jak ja wyglądam? Pięknie wyglądam, wartość firmy 16 tysięcy, czas siedzibę wybudować. Tak, jestem jakimś w baraku, kurde.
Tak, zobacz SG, nie będę tego przenosił. W ogóle jak ja jestem brzydki, sobie zrobię nową twarz. No, tutaj można sobie edytować twarz. W ogóle jakbym wyglądał jako kobieta? Nie najgorzej. A, znowu save'y zaawansowane. Afrykański. Nieźle wyglądam jako a pani. A dobra, będę kobietą. Tak, dzisiaj będę kobietą, kolczyki, tak, damy kolczyki. Tak, to nawet kolczyki można edytować. Takie ciekawe, no. Oczy to mam piękne, tak. Włosy. Tamte były najlepsze. <laughs> Brwi. O, to będą dobre. Nos może być taki, usta, o, taka poważna kobieta. Broda w sumie jakaś tam ważna nie jest, marynarka. A zrobimy białą. Kołnierz jest czarny? A nie, dobra, jest czarny. To może być. Kolczyki. O, były te okrągłe. Może być. <laughs> Tak, jestem od tej pory kobietą. Właśnie muszę zmienić się nazwę. Jestem jakiś WL Johnson, to się nazwę... A tej muzyczki nie lubię, dobra. Kate. Kate. Nie Thompson, tylko... Kurczę, teraz myślę na angielskim. Dobra, Phillips. Tak się będę nazywał. O, Kate Phillips. Kurczę, jestem kobietą w tej grze. Jestem kobietą, przynajmniej mnie nie tknie. O. I w ogóle tutaj jeszcze może być konkurencja? Jestem jedyną firmą. Patrzcie, jak mi przychody wystrzeliły. Tutaj właśnie jakieś drzewka rosną. Gra jest naprawdę ciekawa, rozbudowana. Tutaj możecie tak naprawdę każdy detal edytować. Drzewa, drogi. Są jeszcze właśnie te różne mody. Tam niektóre rozszerzają możliwości dróg, więc mogą być nawet trzypasmowe autostrady, mogą być specjalne wiadukty. Naprawdę daje to ogrom możliwości ta gra. Jeszcze są tu właśnie mody. Jak już mówiłem, jeszcze to jest open source, więc jeśli ktoś umie programować w tej grze i zna, jaki to jest język programistyczny, to może zrobi sygnalizację świetlną, na którą czekam, a nie ma jej jeszcze. W ogóle właśnie ile ja nagrałem? Uuu, 14 minut, nieźle. No to co jeszcze mógłbym zrobić? O, i w ogóle jeśli chodzi o taki naprawdę szybki start, że od razu macie miliony pieniędzy, to polecam wam samoloty. Tak, tutaj możemy właśnie. Mamy drogi, tory, kanały wodne, czyli wiadomo, transport wodny, lotniska i tutaj mamy jakieś małe, lokalne, ale też mamy główne, czy jakieś tam międzynarodowe, czasem się odblokuje również międzykontynentalne. Patrzcie, jakie to jest dużo większe niż miasto normalnie. No dobra, wielkości miasta niech będzie. Międzykontynentalne jest jeszcze większe. Wierzcie mi. Widzicie, możemy sobie tutaj drzewka robić, możemy jakieś tam napisy robić, wykupywać działki, jeśli chcemy, je zagospodarować tam później na jakieś tam specjalne magistrale kolejowe, albo przebudowę czegoś. Takie naprawdę różne rzeczy można tutaj robić w tej grze. Naprawdę polecam. Link to nie będzie w opisie filmu. W ogóle właśnie, opisy filmu właśnie. Mam nadzieję, że czytacie opisy filmu, bo niektórzy nie czytają, a potem się pytają o rzeczy, które są napisane w opisie.
O tym, jak mówiłem, jakie muzyczki lubię, to właśnie miałem też na myśli tą. Tak. W ogóle tutaj jest bardzo bogaty soundtrack. To takie coś. Tak, bo ja teraz nic nie robię i wy się nudzicie. W ogóle już mi gardło wysiada. O, to jest taka fajna nizina. O, w ogóle wiecie, że tutaj można zalewać miasto? Tak, wystarczy zrobić na poziomie morza miasto, na przykład wyburzamy to jezioro, to jest ta rzeka, która tam wody daje, odgrodzić się od tej wody i tam zrobić miasto. No i potem usunąć ten wał, woda się zacznie wlewać, wszystko zostanie zniszczone, nawet drapacze chmur zostaną zniszczone. A to jest tylko po prostu parę centymetrów wody, zmiana tekstury. Samochody również niszczy i wtedy też pisze, że powódź. Gracze, znaczy ci co tworzyli tą grę, to przemyśleli wszystko. Dobra, bo tutaj jest las i teraz szukam tartaku, czy jakiś jest tutaj w pobliżu. Widzę pole naftowe, ale... O cholewcia, ile tu jest elektrowni. Nie bójcie się, to są węglowe, nie atomowe. Żadnego drugiego Czarnobyla tu nie będzie. Jest tartak, dobra, robimy jeszcze jedną linię i kończymy ten odcinek. Tak, OpenTTD to będzie. Znaczy OpenTTD tam wszyscy mówią, ale ja mówię OpenTTD, tak, TTD, kurde. Jak po angielsku, poprawna angielszczyzna też musi być. O, tą też muzyczkę pamiętam. Właśnie ten moment ja tak <laughs> najbardziej pamiętam. Ach, nie mogę, dobra. <laughs> Szkoda, że tu nie można robić żadnych zakrętów. To jest takie, znaczy takich, wiecie, gładkich zakrętów, jak na przykład City Skylines, no. Tak w ogóle właśnie. Kto gra z was City Skylines? Ja próbowałem grać, ale niestety mój komputer jest za słaby na to. Gdyby w Minecrafcie było 60 FPS podczas nagrywania, no to podejrzewam, że poza nagrywaniem w City Skylines miałbym 30. Tak, mosty buduję. 51 tysięcy złotych mi tylko zostało. Bieda na całego. Dobra, tutaj się kurczy. A! Tak, rondo może powstanie jeszcze. Wiem, że to już jest zbudowane, poczekajcie. Poczekaj ta, chłopaki, czekaj ta. No, tutaj trzeba zrobić porządne. Jak robić to na całego porządnie. O, tutaj podwójne. O nie, 42 tysiące mi zostało. To mi na samochód nie będzie stać ani jeden. Dobra, jest coś takiego jak pożyczka na szczęście. Dobra. W ogóle właśnie, takie jeszcze małe pytanie do was na sam koniec odcinka. Czy ma zostać muzyczka? Jeśli nie chcecie muzyczki, no to ją wywalę. Ty nie pamiętam.
A dobra, już pamiętam. Tak, tutaj jest jazz jukebox, to są różne pioseneczki, można dodać swoje własne radia, więc mogę tutaj wrzucić nawet dubstep. Ale ja dubstepu nie słucham i za bardzo nie lubię. No więc, no nie puszczę. Sami sobie zedytujcie nagranie, sobie puśćcie w tle, kurczę, dubstep, to będziecie mieli. O, ja mam taki... Nie, dobra, bo mam za mało pieniędzy, chcę tutaj przynajmniej 3 samochody dowożące tutaj drewno. Oj, zmienimy nazwę firmy może. Ja nie chcę powiadomienia. Tak, jestem kobietą, nazwa firmy Kobieta Industries. O. Kobieta Industries. Specjalnie tak zrobiłem, specjalnie. No może poza tym capslockiem, ale może być. <laughs> Tak, firma nazywa się Kobieta. Firma Street, znaczy Industries. <laughs> Może być. Okej, to teraz znowu węgiel, a nie, nie, nie. Uhl. Fajna nazwa ciężarówki, UHL. Znaczy, nie, gdyby było UHL, to by było wykapslokowane jak MPS tam do pocztowej. A to jest po prostu UHL. Trochę smarkam dzisiaj, ale dobra, chyba to wytrzymacie. Kupuję ten pojazd drogowy, czemu mam go nie kupować? Oj, w ogóle jeszcze tam trzeba transport robić, który będzie prowadził do miasta. No coś mamy w pobliżu miasta można robić. Dobra, zrobimy tą pożyczkę 60 tysięcy złotych, o ile się nie mylę. Tak. Wypuszczamy. I niech dowożą te towary. Oj, w ogóle właśnie o ile jesteśmy zadłużeni. Tutaj zawsze mam jakieś zadłużenie. 660 tysięcy złotych. Oczywiście jak to zapłacimy, to będzie wszystko w porządku. Oj, w ogóle jaki jest cel tej gry? Oprócz <laughs> robienia tej firmy transportowej, bo jest. W ciągu 100 lat mamy osiągnąć jak najlepszy wynik. Ej, wyłącz się, aktywuj teraz <laughs> produkt Windows, dobra. Znaczy, to jest laptop legalny kupiony, ale coś tam, dobra, nieważne. Kobieta Industries, kurczę, mnie ta nazwa teraz rozwala. Dobra, gdzie jest to? A, nie to! O, tą muzyczkę też bardzo lubię. Szczegółowa tabela efektywności. Właśnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby w 100 lat nabyć sobie jak najlepsze wyniki na tej tabeli. Czyli właśnie pożyczka, łącznie, pieniądze, ładunek, przewieziono, maksymalny przychód, minimalny przychód, minimalny zysk oraz stacje, no i pojazdy. No to pojazd, no to ilość pojazdów, stacje, no to te różne przystanki mogą być lotniska, stacje kolejowe. Minimalny zysk, no to to, co tam zarabiamy. Jak na razie jesteśmy ciągle na minusie, bo ciągle coś wydajemy.
A to maksymalny przychód, minimalny, maksymalny przychód to właśnie to, co najwięcej zarobiliśmy. Znaczy, co nam przyszło. I minimalny zysk. To już są pojazdy, czyli które pojazdy nam najwięcej zarabiają. Pojazdy. Znaczy, ale jest taki, znaczy, pojazd, który najmniej zarabia, musi mieć tyle pieniędzy, czyli nie może być żadnych, które zarabiają mniej niż ten. Przewieziono tyle i tyle. To jest ilość towaru, którą przewieźliśmy. Ładunek od 1 do 8, to 12% to jest rodzaj ładunku, jaki my przewozimy. Oczywiście jest więcej rodzajów ładunków niż 8. Mamy pasażerów, pocztę, towary, drewno, właśnie węgiel, mamy rudę żelaza, stal, żywiec, zboże. Co jeszcze? Ropa naftowa jeszcze. No to chyba ponad 10 tego wychodzi. Tak, bo liczę na palcach. <laughs> Dobra, nieważne. No to, no cóż, już troszeczkę nagraliśmy się w tą grę. Obiecałem, że potem już skończę odcinek, więc no co? Po co nam pozostało? Pozostało nam skończyć, więc no polecam tą grę, będzie do niej link w opisie. Tak, Kobieta Industries, to trzeba zapisać. To trzeba zapisać. <laughs> Nie, na taką nazwę jeszcze nie wpadłem. Dobra, Kobieta Industries, zapisz. Troszeczkę to na pewno potrwa. Dobra, zapisuję się. Te muzyczki już nie pamiętam. <laughs> Ale trochę się to zapisuje. Dobra, w międzyczasie zarabiamy to kij z tym. Znaczy tracimy w sumie pieniądze. Ale nie, dobra, w sumie rozgrywka dalej się toczy. O, jeszcze to jest takie ciekawe, że tutaj również jest tryb wieloosobowy. Więc możemy się walczyć z innymi ludźmi. A ja na razie gram na single playerze. A co? Kiedyś może zagram na multiplayerze. Dobra. Bo aż troszeczkę nawijam, a i chcę już skończyć, chcę zjeść obiad, bo jeszcze nie jadłem obiadu, bo dopiero co ze szkoły wróciłem. Chcę lekcję odrobić. No i tyle, dobra. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się wkrótce w kolejnym. Zapraszam do tych rzeczy, czyli tam, czy muzyczkę chcecie, czy nie, żadnych łapek w górę. Znaczy, jeśli wam się podobał film i chcecie dać łapkę w górę, to oczywiście zapraszam, ale jak nie chcecie, no to nie będę was przymuszał. Subskrypcja oczywiście mile widziana i tak dalej. Komentarze również mile widziane. No wszystko jest mile widziane, co jest dobre, czyli łapek w dół nie są mile widziane oraz hejt. Hehehe. Dobra, <laughs> za bardzo teraz hejtu nie ma, więc dobra. Bo ja tyle nawijam, a wy chcecie pewnie sobie odrobić spokojnie lekcję, chcecie sobie spokojnie pospać, bo ja zawsze wrzucam te filmy o 22, bo zawsze mi się trochę przedłuża. Dobra, teraz są same piksele, no to w sumie dobra. Koniec. To muzyczkę już chyba kojarzę, dobra, nieważne. Tak, teraz są te efekty specjalne. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się drobnidzenia Państwu.